Minęła osiemnasta trzydzieści, czas na najważniejsze aktualności dnia. Marek Durma, witam Państwa i zapraszam. Poloneza czas zacząć. Studniówkowe szaleństwo.
To dzisiejsze wydarzenie jest właśnie takim początkiem oficjalnego odliczania.
Z Poloneza czas zacząć. Przed egzaminem dojrzałości to punkt obowiązkowy. Studniówka. Jedni bal mają już za sobą, inni dopiero przymierzają się do zabawy. Co ubrać, żeby pasowało, z kim się wybrać, żeby towarzystwo odpowiadało. Z takimi dylematami mierzą się uczniowie. Lekcja szyku i gracji w relacji Szymona Oślizły.
Pierwszy krok do dobrej zabawy. Z klasą, równo i do rytmu.
Inny układ poloneza.
I tradycyjnie już do melodii z filmu Pan Tadeusz. To najbardziej stresujący i najtrudniejszy element studniówkowego balu, mówią maturzyści. Przygotować się nie było łatwo.
Już trzy tygodnie temu z tatą e, chodziliśmy po wszystkich możliwych sklepach, oczywiście w poszukiwaniu e, za sukienką. No ale dzisiejszy dzień to już od rana trwały przygotowania.
Cena dobrej zabawy, szczególnie w przypadku płci pięknej, jest wysoka. Sukienka, buty, fryzjer i kosmetyczka. Statystyczna maturzystka wydała czterysta złotych. Do tego dochodzi koszt samej imprezy, tym bardziej, że większość studniówek wychodzi poza szkolne mury.
Dużo łatwiej rodzicom zadzwonić do restauracji, umówić datę, menu. Jesteśmy pozbawieni kłopotu.
Kłopotów, które nierzadko mają restauratorzy, bo ile uczestników, tyle wizji.
To nie jest łatwe zadanie. My mamy przed sobą nie tylko młodych e, ludzi, ale również ich rodziców, dyrekcję szkoły. Musimy spełniać te oczekiwania, na które na nas składają.
Dużo prościej zaspokoić oczekiwania muzyczne. Porywają nie tylko współczesne hity.
Covery bardzo dobrze się trzymają, więc wszystkie Abby, no Abba króluje od lat. Natomiast no, ona tańczy dla mnie i Gangnam Style w tym roku biją wszystkich na głowę.
Nieistotne do jakiej melodii, ważne by się dobrze wsłuchać w takt i taktownie poruszać.
Dajemy ręce. Poruszamy się jakby tam swobodnie.
I choć studniówkowe kreacje przechodziły już niejedną metamorfozę, a muzyka zmieniała się przez lata, to od zawsze powodzenie na balu wróży ponoć sukces na maturze.
Boję się, ale wydaje mi się, że każdy ma obawy przed maturą, ponieważ jest to najważniejszy egzamin w życiu.
Egzamin, o którym tu, na chwilę, można zapomnieć. Szymon Oślizło, Aktualności.
Będzie dobrze. I tak zamykamy tydzień w aktualnościach. Jeszcze raz niedzielę podsumujemy o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć. Miłego wieczoru Państwu życzę. Do zobaczenia.